Siemanko ludziska, siemanko. To, co się tutaj dzieje, to jest jakaś totalna masakra po prostu. Właśnie, właśnie jadę w koreczku do... pod taki most. O. A tu widać, jak sobie rzeka rwie w trzy diabły. Normalnie. Czad komando. Aha, bo tu jest wszystko zalane. Tu jest totalnie wszystko jest zalane. Wszystko jest zalane. Ja nie wiem, po co ja tutaj jadę. Tutaj taka rzeka płynie. Sobie. Z rzeka zapindala, że hej. Nie wiem, po co ja tutaj się pcham w ogóle, szczerze mówiąc. Tam na pewno na dole zalało jakieś samochody i tym podobne rzeczy. A więc... A więc... No jest grubo, jest grubo, jest masakrycznie. Jest masakrycznie. Mam nadzieję, że mi samochód się nie utonka. Ale wali kanalizą, słuchajcie, tak wali kanalizą, spójrzcie na to, co tu się dzieje, co tu jest grane, what the hell is going on? Oh my gosh. <laughs> No niezły, niezły hardcore, niezły hardcore, a już widzę, już widzę, bo studzienka kanalizacyjna wywaliła. O kurde. Dlatego, dlatego to tak wali. Dlatego to tutaj tak wali. O żeż ty. Co tu się dzieje? Co tu jest grane? To jest centrum miasta, słuchajcie. Toż to jest centrum miasta normalnie. Czy ktoś nas teraz tutaj wpuści? Ciekawe, mam nadzieję, że nikt się nie nadział na tą, e, na tą studzienkę kanalizacyjną. Oby tak było. Bo słabo. Słabo. O, dobra, dobra, taksiarz puszcza. Spójrzcie na to, co tu, co tu jest, what the hell? Co tu jest grane? Co tu jest grane? Dzięki panie, dzięki, dzięki panie kierowco. Dziękujemy, dziękujemy. Okej. Jedziemy, jedziemy dalej, słuchajcie. Jedziemy dalej. Tutaj kolejna. Nie, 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 tutaj nie. A tak, tutaj też kolejne studzienki są powywalane. O kurde. Spójrzcie na to. What? Rozwala cały system kanalizacji.
Rozwala cały system kanalizacji w mieście. Mam nadzieję, oby. Spójrzcie na to. Jak ktoś się wrąbie samochodem w takie coś, to jest koniec. To jest koniec. To jest koniec. Mam nadzieję, że tutaj, co tu jest grane, co tu jest grane, tu nic nie widać, gdzie się jedzie. Nic nie widać. Zero, zero, zero totalne. Widzę, że jakieś części samochodu już pływają. Już tam jakieś części samochodu lecą. Lecą, pływają. <clears throat> Grubo, grubo. Jak to tutaj jest? Jak to tutaj jest, słuchaj ta. Nic nie widać. Nie widać. Tutaj, tutaj też wywala chyba studzienkę kanalizacyjną. Kolejną, kolejną. Nic, nic. Trzeba to jakoś przetrwać. Dobra, dobra, jesteśmy. Jesteśmy. Okej. Okej. Cholera wie, cholera wie, co tu się dzieje. Spójrzcie na to. Fale potoku, Dunaj. Dunaj jak nic, Nil, wszystko, Amazonka. Ja bym powiedział, że to jest Amazonka. <laughs> Zobaczcie, tu jest, tu jest jakieś kilkanaście centymetrów wody. Słuchaj, ta ludzie... Dobra, dobra, tutaj już jest chyba spokój. Tu jest chyba spokój, jest lajtowo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co prawda nic nie widać. Jadę za kolesiami, jadę za kolesiami koło w koło. Um, oni są taką moją, e, <laughs> wiecie, podporą, ponieważ nie wiadomo, czy gdzieś tutaj jakaś studzienka kanalizacyjna po prostu nie wywaliła, wieko od studzienki nie popłynęło w siną dal. Grubo, jest po grubasie, jest po grubasie, jest po grubasie. To jest po prostu mała bania, mała bania. Okej, jest, jest okej, jest okej. Co prawda my cały czas jedziemy w dół. Cały czas jedziemy w dół. Jestem ciekawy, co tutaj będzie na samym dole. Jak wielkie bajoro będzie. Tutaj, na dole. Okej, okej, okej. Nie, rzeczywiście nie ma co tam, nie ma co odbijać na prawo, lewo. Trzeba jechać jak wszyscy jadą, no bo może to się po prostu źle skończyć. Może to się źle skończyć. Tragedia, tragedia.
Okej, okej. Chyba jedziemy, chyba ciśniemy. Chyba jedziemy, chyba ciśniemy. Dobra, dobra, stop, stop. Co tam mamy? Nic nie widać, nie wiemy, co mamy. Nie wiemy, co mamy. Coś tam mamy, coś tam jest. Jakieś nawet pasy widać. Nawet jakieś pasy widać. No i tu już jest chyba zdrowizna. Tu jedziemy już pod górkę. Tu już jest zdrowo. Tu już jest dobrze. Tu już jest dobrze. Przebrnęliśmy przez to, słuchajcie. Przebrnęliśmy. Nie wiem nawet, gdzie mam, gdzie ja mam mikrofon. Tu mamy mikrofon. Udało się. Udało się. Jedziemy. Już teraz śmigamy na wyżyny, a więc no tutaj już myślę, że nic nas nie zaskoczy. Chyba. Chyba. Okej. Dobra ludziska. Trzymajcie się. Tymczasem borem lasem. Cześć czołem.